Hej, siemano, z tej strony Majlo Games i witam was na pierwszym odcinku z minigierek. I dzisiaj mamy gościa specjalnego, czyli mojego kolegę Michała. Przywitaj się.
Elo.
Dobra. I dzisiaj będziemy grali MurderMystery. Tak więc chodź, pójdziemy.
Mhm.
W sumie nie, bo jesteśmy w party. Dobra, pójdziemy na MurderMystery tutaj.
Mhm.
Klasyczne. Dobra.
Okej. Jestem.
I mamy 10 sekund.
A ja nie wiadomo, dlaczego mam skin dziewczyny.
Tak, bo w realu to ma skina Shreka. Tylko no.
Tylko coś się zepsuło.
Tak, z tym serwerem.
I dla jasnej rzeczy nie piszę do siebie, że o... Tylko po prostu nie mówię.
Ale akurat mówić możemy, bo... Dobra, mówić możemy, ustalmy to. Tak więc, Michał, kim jesteś?
No dobra. I docentem, a ty?
Nie żeby coś, ludzie, ale to jest nasza pierwsza gierka. No mówię na serio, nawet nie mieliśmy rozgrzewki przed tą gierką, a mnie wylosowało za mordercę.
I się stresujemy.
Tak więc no.
Serio?
Tak, na serio mówię. Tak więc no. Widzę ciebie chyba. Tak, widzę ciebie. Tylko nie mam jak tam wejść.
Nie, ja nie, ja jestem ukryty. O, detektyw został zamordowany. Właśnie cię widziałem, jak leciałeś z nożem.
Serio?
Tak.
Dobra. Ale mam trochę takiego stresa.
Aha, ktoś.
Dobra, następny.
Jesteś prawdziwym potworem.
Tak. Dobra, 8 zostało.
Jezus Maria, myślałem, że to ty. Razem ze mną, pomyślałem.
Ło. Dobra, następny był. Dobra, mam łuk i strzałę już.
To morderca też może mieć?
No. Ej, piszą, że Steve. Jakiś.
Piszą, że Steve niby.
Jezus Maria.
Niektórzy piszą, że to Steve, a to Alex. Czy tam Alex?
No.
Michał, to ty u mnie jesteś obok mnie?
Nie, ja jestem obok jakiegoś typa. A właśnie mi ten typ uciekł.
A jaką? Aha.
Pąci, jestem blisko Steve'a przy takiej bramie.
Aha, to miałam... Bo jest kilka ludzi o tym samym skinie, serio.
Czekaj, bo jest takie jedno miejsce, nie? I tutaj się ludzie chowają.
Aha. Jeszcze 5 zostało, mam minutę.
Mordowany.
Ło.
O. Jezus Maria, to ja.
Kurde, Michał ten.
I to był mój koniec. A właśnie nie wiadomo, czemu nagle mnie teleportowało.
Ej, 10 zostało. Ej, ile jeszcze typów jest, Michał? Ty masz tam niewinnych. Dobra. Halo, jesteś?
I właśnie tego typa widzę. A
Dobra. Dobra, to ludziska, widzimy się, jak już nam wczyta gierkę.
zginął teraz.
Dobra, tak więc jesteśmy już z powrotem. I jestem...
Kim jesteś, bo ja znowu niewinnym.
Ja też jestem niewinnym. Dobra.
A świetnie, spadłem z wysokości, już nie żyję.
Super! <laughs> Aha, zginął. No, nie dowierzę.
Nie no, świetna runda.
Doskonała, kolego.
Idealnie.
No.
Tylko pamiętasz, co mówiliśmy, wiesz, nie? Jak będziemy mieli jakąś serię, może jak się uda, nie?
No, ale dobra.
To pamiętasz.
Tak, pamiętam. Dobra, mam drugie złoto.
No, na razie jeszcze to będzie tajemnica, więc...
Tak. Dobra, mam 2 złota. Mijam jakiegoś piłkarzyka. Weź mnie obserwuj, jeśli możesz.
Czy jakoś szukam?
O shit!
Bo
Mam dziewczynę tą. Kurde, i zginąłem.
ona też spadła z wysokości.
<laughs> Dobre.
Jesteś prawdziwym bohaterem!
<laughs> Dobra.
Nie wytrzymała psychicznie i skoczyła.
<laughs> Dobra, jesteś...
Nie wierzę! Nie wierzę! Miałam 7% na mordercę i jestem nim.
No jaki fart. Dobra. Tak więc jest to już następna arenka. Dobra. Mamy jakiś lasek, budynki.
Jestem mordercą!
Ty mnie, Michał, zostaw. Nie dorwiesz mnie.
Spokojnie, Mark.
Nie no, żartuję. W co on tak nie ma na imię, po prostu czasem tak do niego mówię. Na imię ma... Nie powiem jak. To tajemnica na razie.
Tak.
Może kiedy indziej się powie jego imię, a na razie
Mhm. O, zabiłeś kogoś. Nieładnie, nieładnie.
wcale nie.
Niegrzecznie.
Ja teraz do ziomka podeszłem i widzę i pokazuję mu, że pierwszy raz widzę na oczy tego trupa.
Ktoś napisał, naprawili mapę. Dobra, ludziska, ja się tutaj ukryję.
A mam jakiś czas tutaj? A, 3 minuty.
Tak, 3 minuty masz.
Świetnie.
Tu jakiś Steve biegnie.
O Jezu, jak... Tu jest za duża przestrzeń, nie? Wszyscy tutaj wszystko widzą. Nie ma kryjówek takich wielkich.
Dobra, mam fajną. Ja zobaczyłem fajną kryjówkę, to fest. Tylko muszę tam jakoś dojść.
Też. Kurde, wszyscy, nie wiem, tak się... Gdzieś się pochowali.
Tu jest fajne to w tej mapie, że tu są krzaki. I tu można się w tych krzakach schować.
Właśnie to jest minus dla mnie. O, mam łuk.
Ja tak sobie tylko się chowam, tylko co to robię, tylko to.
Straciłem strzałę, nie?
Haha, pewnie wiem kogo.
A da się jakoś odzyskać?
Musisz to, znaczy ten 10 uzbierać.
Znowu?
Tak.
Ej, typ, ja nie dam rady ich wszystkich zabić. Jeszcze jest 5 niewinnych.
Aha. Team detektyw. Dobra, mam znaczy przekoksoną miejscówkę, może nie.
Ej, a da się rzucać nożem?
Ale... Tak.
Jak?
Dostałeś kompas. Kurde.
Ajajaj. Musisz przytrzymać prawy przycisk myszy.
Oczywiście.
Jedną osobę tylko. Jedną osobę tylko.
Widział...
Jedną osobę tylko chłop zlikwidował.
No nie, walnął o krzaki nożem.
<laughs> O, widziałem cię, widziałem.
Nie widziałeś mnie!
Widziałem ciebie.
No jak nie trafił?
Mordu, zabijaj. Widziałem ciebie. O, grubo.
Miecz detektywa, a ja. Miecz detektywa!
Ajajaj. To jest mało...
Niech to. A mogę cię zabić, czy nie?
Możesz. Jest, wygrałem, ja wygrałem.
Ja, fajnie. Nie, w razie co ja nie jestem takim nubem, po prostu ta arena jest taka duża. I nie ma praktycznie gdzie zabijać.
Znaczy, duża jest. Znaczy, duża jest, ale jest mało kryjówek, Michał.
No właśnie, no nie, jest otwarta przestrzeń, to jest najgorsze dla mordercy.
Tak. Mam 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
3, 2.
Niewinny.
Niewinny też. To jest ostatnia mapa, nie?
Tak, to będzie ostatnia arenka. Albo jeszcze jedna będzie.
A ile to będziesz tak montował?
A ja nie wiem, Michał, nie wiem, Michał. Dobra, to jest ta...
No to jeszcze jedno nagram, czy to jest ostatnia?
Możemy. Specjalnie dla widzów nagramy następną arenkę. Dobra. To jest w ogóle... Przerwałeś mi. Ło.
No, przepraszam.
O, jak grubo leci. I... Zapomniałem coś tam. A, dobra, to jest ta mapa, gdzie uratowałem innych ludzi, spadając z mordercą.
A ja po prostu spadłem. Dobra, Steve jest mordercą.
Tak, okej.
Bo widziałem, jak zabija ludzi.
No właśnie go mam na plecach.
I właśnie zaczął mnie gonić.
Zaczął cię gonić.
Właśnie mnie morderca goni, więc...
Dobra, łuk został podniesiony.
Maciej, uciekaj, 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 uciekaj.
O! No właśnie wiem, Michał, wiem, Michał. Ło, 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 dobra, uciekamy, uciekamy.
Szybko w dół.
No, goni nas. A nie, to nie on, na szczęście.
Dobra, chodź tu. Chodź ze mną tu.
Gdzie? Dobra.
Uuu, ale kryjówa. Spoko.
Dobra, morderca za mną. Chyba. Nie, to nie był morderca.
Ale mam kryjówkę taką nawet.
Gdzie jesteś?
Poczekaj. Chodź na tory po prostu, znajdziemy się na torach.
Bo ja zeskoczyłem tam, gdzie ty.
A dobra, widzę się. Stój.
Właśnie.
Dobra, cześć. Halo. Cześć. Chodź tu.
Aha.
Dobra. Tu, dawaj. Tu jest taka nawet kryjówa. Ło, morderca! <laughs>
Ale nas zaskoczył. Dobra. Teraz ostateczna mapa.
Dobra. Tak.
Chciałbym jeszcze dać taki mały odcinku, możemy nagrać skybloki. Znaczy nie...
Co mówisz, bo mi trochę ciebie zacięło.
O, że będziemy mogli nagrać, powiem im w tej rundzie, nie?
Kurde, a ja już chciałam ten. Ja mogę... Dobra, poczekaj. 3, 2.
Że po prostu, że w następnej może być...
Dobra. Dobra, cicho. Dobra. Dobra, jesteśmy już na następnej arence. I na ostatniej arence, gdzie już...
A, no.
A, dobra. Gdzie ludzie już nawet giną i po tej arence się żegnamy. Jak chcecie kolejny odcinek, to może... Nie wiem, jak na teraz to możesz 3 albo... Dobra, 5 łapek w górę.
Mały spoiler. W następnym odcinku, jak może będziemy, to będziemy nagrywać bedło
Bedwarsy albo Skyblocka. To możecie napisać w komentarzu albo w prawym górnym rogu, jeśli nie zapomnę dać karty. A tak w ogóle, bo zapomniałem powiedzieć. Najważniejsza rzecz. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału z dzwoneczkiem oraz
i lajka.
lajka oraz komentarz dla... O, i zginąłem. Dla zasięgu.
Dobra, wychodzimy.
Dobra, jeszcze jest... <laughs> Może jeszcze jedną zagramy, bo ja mówiłem o słupku i łapce.
No bo się zagadaliśmy
A ja w ogóle nie widziałam. Dobra, bo byłem na F5. Ale no dobra, widzimy się na
się. I łapkę w górę, a na koniec jeszcze mamy jeszcze info.
No mów.
Pamiętasz, jakie mamy info na koniec? Insta.
Kurde, Michał, wkurzasz mnie, bo ja mówię, a ty wkroczysz. Dobra, cicho.
No sorry.
Dobra, jesteśmy na ostatniej i to będzie ostateczna arenka, mówię wam na serio, z całym szacunkiem, mówię na serio, serio, serio. Dobra. Tak więc, tak jak mówiłem, subik, łapka oraz dzwoneczek i komentarz dla zasięgu. Dobra. Michał, tutaj musimy się postarać. I żeby nie było, założyłem Instagrama, Majlo podłoga i ty, będzie w link w opisie, jeśli nie zapomnę go wkleić. Tak więc no.
Jeszcze bym zapraszał na mojego Instagrama, Reksiulu.
Tak. To jest Michała pies. O, dobra. To Michał, dawaj, chodź na huba.
Dokładnie.
Wyjdziemy. I tak. Michał, gdzie jesteś?
Musimy...
Michał, gdzie jesteś?
No jeszcze jest ten.
A ja już.
Nie wiem. No ja nie jestem na hubie.
Aha, dobra. To ja sam zakończę. <laughs> Dobra, tak więc ja... O, to jest mój skinek. Dobra, tak więc no. Co chciałam powiedzieć? Ja żegnam się w imieniu Michała, albo Michał się pożegna. Może się pożegnać, Michał.
Żegnajcie. Bye.
No, ja też was żegnam. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, zostawić lajka i komentarz dla zasięgu. Na razie, cześć!